Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest dziesiąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Tom Clancy Splinter Cell. O kurde, ale mi zacięło grę zarąbiście. Dobra, teraz czekajcie, bo my musimy przywrócić zasilanie tam w tym, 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 tym przeciwpożarowym, tym śmiesznym systemie. Zapomniałem słowo system, <laughs> sorry. Dobra, zapiszmy. O kurde. I teraz tak, bo jak pamiętacie, my się tu w tańcu pieścić nie zamierzamy. Tylko teraz, czy ja tędy przejdę? To teoretycznie jest wejście. Dobra. Okej, co prawda mówię, że nie będę się wielce spinać o skradanie, bo... Znaczy o skradanie, o niezabijanie.
Is something moving over there?
Nie żartujcie. No, a propos niezabijania, bo będę musiał to zaraz zrobić. Cicho. Dobra, chyba nikt go nie usłyszał. W sumie to może leżeć, tak mi się wydaje. No, dobra. Wiecie, bo w sumie tak jak Lambert też na mecz ogólnie, jak wiadomo, to są rosyjscy mafiozi, nie? Więc wiecie, tutaj jakby, no nad czym się pieścimy, tak no. Chociaż mówię, ten odruch został mi z Metal Gear Solid po prostu. Właśnie propos, no, propos niezabijania.
Spotted somebody in the auditorium.
I spotted somebody w auditorium, I need backup now.
I need backup.
Dobra. To co, moi drodzy, wyjmujemy karabin i szykujemy się na rozpierduchę. Dawaj.
What is? I'm being attacked!
Ale piękne pestki. No jeszcze jeden powinien wyjść. Ho, ho, ho. O kurde, ale aiming z mojej strony. Normalnie jakbym profesjonalnie grał w C S albo coś takiego. O, jaką jakąś teczkę ma. Co ty masz w tej teczce ciekawego? Jakiś moduł danych, ale chyba nic jest. Czemu mi w tej grze tak spadają F P S-y? No come on, no ta gra jest z dwa tysiące drugiego roku. Do cholery jasnej. Co jest? Dobra. Amunicja to się przyda na pewno. Fajnie, że twórcy to się... Granat odłamkowy. Super. Apteczka. A, w sumie kawałek zdrowia straciłem, także przyda się. Ja mam jedną mam, dobra. Yy, no to co? Teraz cyk. Okej. Mamy jakiś kolejny cel, tak? Yy, zdobyć dostęp... Aha, teraz musimy zdobyć dostęp do tego... Dobra. Bo jak rozumiem, ja już tu zrobiłem wszystko, tak? Czekajcie. Bo w tym momencie zdobyć dostęp do systemu przeciwpożarowego centrum. No tak. Dobra, czyli w tym momencie możemy stąd spadać. Także ja sobie jeszcze walnę zapis i lećmy dalej. Dobra. Ktoś tu jest interesujący? Oho! Przyszły plepsy. Skitrajmy się do cienia. Dobra. I teraz tak, bo tam jeden stoi i w ogóle śmiesznie, że on nie zwrócił...
I've got a man unconscious.
To on teraz dopiero zwrócił uwagę na to, jaka faza. Czekajcie. Będziemy musieli chyba ich dwóch zabić w takim razie. Bo jeśli on go obudzi... Nie, nie obudzi go. Dobra.
Pięknie! To mi się podoba. Okej, jakaś teczka jeszcze? Dobra. Jedna uwaga, o, zobaczmy, kod za... O, o ten kod chodziło, jeden dwa pięć zero, on tu jest chyba potrzebny z tego co pamiętam. jeden dwa pięć zero, tak jest. Okej, to wchodzimy. Okej, teraz ja może sobie walnę zapis. Dobra, i tam widzę gości, ale gdzie jest ten system przeciwpożarowy? Pamiętam, że ja tego kalinatka... Kalinatku... Sorry, ale nie wiem jak to się odmienia. Powiem wam, nie pamiętam aż tak dobrze tego etapu. Im dalej jakby w grę, tym mniej pamiętam. Ale dobra, spokojnie. Kurde, oni mnie na stówę zauważą tutaj. Że to nie ma opcji, żeby mnie nie zauważyli. Chociaż... O, granat odłamkowy. Na pewno się przyda, tak. Na pewno w grze skradankowej użyję granata odłamkowego. Ja pier... Aj, no i właśnie, kurde. Teoretycznie mógłbym to rozwalić. Czekajcie. Nie, nie mógłbym, dobra. Czekajcie, ja sobie przygotuję karabin. Bo oni tu chyba wyjdą. Pięknie.
I found the man killed.
Nie wiem, czy zginął. Nie zginął, kurde. Teraz?
You're good
Oj, come on! Nie, to musisz oberwać. Chyba padł, dobra. No wiecie, w tej misji niestety tak średnio z tym skradaniem, no ale to jest też taki typ misji po prostu, nie? To tak samo jak wiecie, było na tej rafinerii e, ropy naftowej. Także po, podobna sytuacja. O, co jest? Ktoś ty.
Can you talk?
I don't want to die here.
Are you Ivan?
Who? No. It hurts. Please, take me to the infirmary.
Hmm. Wiesz co, gościu, rest in pepperoni, ale niestety cię nie zabiorę. Dobra, F pięć. I zobaczmy, co jest za tymi drzwiami. O, panowie w bilarda grali. W bilarda bym se pograł, powiem wam szczerze, dawno nie grałem. Dobra. O kurde, kiedy ja w bilarda grałem? Nie pamiętam nawet, ja pierdzielę, chyba w liceum ostatnio. Dawno, dawno to było. Dobra, F pięć. Teraz na spokojnie. Mamy kolejne, no dobra, dwie apteczki, no przydadzą się. Wiecie co, ja w sumie może nawet w tym momencie e, się podleczę, czemu by nie? O, shit! Dobra, tu to dorobiłem trochę, czekajcie. Poczekamy na tego gościa. Pytanie, gdzie on pójdzie. No. No, nie żartujcie nawet. Hmm. Tak myślę, jak to rozsądnie do niego podejść. Bo nie mam pomysłu. No, musi się na pewno odwrócić, tak? Ale ja też nie mogę tak przeszarżować.
Who is the...
Dobra. W sumie mogę go tu zostawić, wydaje mi się.
Bullet, do you read me? Bullet, I think I found something useful. A computer with a window that says Fire Emergency System. Bullet, are you there? Useless.
Dobra, spróbujmy go dziabnąć. Ciii. Dobra. Okej, jeszcze jakąś teczkę ma ciekawą. Użyj komputera. Dobra, udało się chyba. Tak, to jest nasz cel?
Good work, Fisher.
Tak.
Opening those fire doors cleared your path to Ivan, but it did the same thing for the Russians. You better make damn sure you get to him first.
Dokładnie. Dobra, F pięć lecimy.
Update on your situation.
Oho.
To cover our asses politically, we clued in the F B I, and we're gonna have to leave Ivan for them.
So what am I doing here?
Ivan's a technicality. All we need to trace Nikoladze is his encryption key. Get that, and we're golden.
Aha, czyli w tym momencie ja muszę tak naprawdę jedyne co odzyskać to ten klucz. Dobra. Okej, F pięć i ruszajmy. Coś tu będzie? Ja wam nawet nie wiem, czy chodzić tu po cichu, czy głośno, już to już jest... Już tak wiecie, i tak kij z tego skradania w tej misji i tak.
We already checked this hallway.
We might have missed something. We'll check it again.
How could we have missed somebody?
Listen.
Yeah, well...
Well, what?
Nothing. Hold on a second.
Is something moving over there?
No jak on mnie zauważył?
What is that? I found the man killed. Ollie, ollie, action.
No, come on! Kurde. Nie lubię takich misji, powiem wam szczerze, że wiecie, no trzeba... Że tak niby skradanie, ale nie do końca. Nie lubię czegoś takiego. Ogólnie ta misja w Kalinatku zawsze mi się średnio podobała. Pamiętam, że tak no... Niezbyt nią byłem zachwycony. Dobra, w kiblu raczej nikogo nie... Aha, on by do kibla tu wszedł. Dobra. Halo, sam. Dobra, wszedł mi na szczęście.
Who are you talking to? Who's on that phone?
Please don't.
Tell me who!
Here.
I don't want the damn... I heard something.
Cicho, kurde. Dobra. To jest Iwan? Czekajcie, jeszcze teczkę weźmiemy. Dobra.
Are you Ivan?
I... Yes.
You are American? You are police?
Yes and no. The police are on their way. Until they get here, I'm the only friend you've got, and I'm not a very good one.
We have to leave. We have to hurry. They'll find us soon.
That's not my job. I'm here for your encryption key.
That wasn't the deal.
The deal still stands. The feds will get you out of here alive, but first you have to give me the key.
That wasn't the deal I made with the woman on the phone.
Listen, do I come to your job and tell you how to murder civilians?
What?
<laughs> Ale dis.
No. So don't come to my job and tell me how to do mine. The feds are on their way or here already. You're gonna be fine. You can give me the key or I can take it.
That wasn't the deal.
You're working from a very limited phrase book. Listen, just give me the key. I'm tired and I hate making people scream. It gets me down.
Here.
Thanks. And until the feds get here, find a better hiding place.
God damn it. Go away. I'm hiding.
<laughs> Dobra, okej, czyli co, teraz idź na spotkanie ze sprayem i się ewakuuj.
Fisher, you're gonna like this.
It makes me nervous when you say that.
The Russians are all over the top floor. You're gonna have to do some cleaning before the Osprey can safely touch down for extraction.
What? Go!
No daj mi ten... Czekajcie, bo wziąłem to czy nie? Nie wziąłem, czekajcie, poczekajcie chwilę. Bo mi chyba tego nie dał, co nie? Nie wiem, on dał mi to czy nie, ej. Nie mam pojęcia, może lepiej to wczytam. No idź do punktu ewakuacyjnego, czyli teoretycznie odzyskałem to, tak? Nie wiem, gra mi niejednoznacznie trochę poinformowała. Okej, czyli będziemy... No czyli widzicie, i tak musimy tych Rusków wybić. No dobra, to lecimy. Ktoś tu siedzi, niekoniecznie, tu też nie. Dobra. To co, włączmy windę i lecimy na górę, jak rozumiem. Dobra, F pięć, no i chyba czeka nas trochę strzelania, moi drodzy, mimo wszystko. Dobra, okej, autozapis.
I see something.
Gdzie? Ej, kto mnie wykrył? Oż ty dziadu.
Forget this.
Nie, dobra, wczytajmy to, bo to jest bez sensu. Aha, bo mnie teraz... Czekajcie, ja sobie zrobię ten quick save, dobra. Eee, no ja bym się spróbował to poskradać mimo wszystko. Jak to zrobić? Dobra, nikt mnie tu nie zobaczy. I teraz tak, czekajcie. Okej. Strasznie ciężko się celuje, muszę przyznać z tym. Patrzcie, jak samowi się trzęsie ręka. Metal Gear Solid dwa przykładowo był taki lek na uspokojenie, diazepam to się chyba nazywało. I to było tam mega naprawdę.
So, how do you guys do?
What do you mean?
Mm.
Downstairs. How many gigs did you sleep?
Have some
Dobra, wskoczyłem.
I want to respect you guys. Two? Three apiece?
I killed one, he did four.
Oh my goodness, four!
Pytanie, czy ja dam radę tu przejść.
Nicely done.
Yes, well, how about you?
I think I see something.
I see, see something.
Co wy widzicie? Gunwo tam widzicie, panowie. Dobra. No, teraz żeby nie spaść. Okej.
How did that happen? Forget it.
Hmm.
Go.
No dobra, czyli to najlepszy pomysł chyba nie był.
Nicely done.
Yes, well, how about you?
Kurde, to jak ja mam... Może poczekajmy, aż oni skończą gadać, co?
How many did you?
Um, none, but I had one assist.
No shame in that.
Yeah, I suppose.
Bym ich ubił z chęcią, powiem wam. Hmm.
What the hell?
No serio, przez to się nie da strzelać?
I'm in trouble.
No nie żartujcie nawet.
Good four.
Dobra, czekajcie.
Nicely done.
Yes, well, how about you?
I got a call.
Dobra.
You're good as dead.
Teoretycznie, nie wiem czy pamiętacie, ale Lambert nam mówił, żebyśmy tych Rusków się trochę pozbyli, bo jest ich za dużo. Więc w sumie, co za różnica, czy ich będziemy wybijać, czy nie. No mówię, ta misja jest taka trochę niby do skradania, ale niekoniecznie. Dlatego tak średnio ją lubię, no ale dobra. Lećmy dalej. No sam, skocz mi tutaj. On czasami ma problemy ze wskakiwaniem, jakby sam movement postaci jest fajny w tej grze, ale czasami sam ma problemy ze skakaniem ogólnie. Aha, przez to nie przeskoczę, dobra. Okej, najgorsze, że właśnie trzeba przez te pierdółki przeskakiwać. Dobra. Aha, a gdzie dalej? Ja mam zejść na dół po prostu? Chyba tak, dobra. To schodzimy w takim razie. Dobra, F pięć. Oho, uwaga.
I cannot wait for morning.
Tonight's work is some of the worst I've ever done.
It will be over soon.
Ja bym go ubił z chęcią.
Yeah,
Cicho, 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 cicho. No jak on mnie... Z... Ej, to jest bez sensu. Kurde. Jak on mnie wykrył, nie mam pojęcia. Przecież ja nawet... O, ani nie wystrzeliłem, ani nic. To jest dziwne. Ale widzicie, nawet mi tu gra daje granaty odłamkowe, tak więc... No świadczy to tylko o tym, że faktycznie ta misja za bardzo na skradaniu nie polega, niestety. Szkoda. Ja myślę, że tą misję dało się jakoś lepiej, powiem wam, zorganizować. No ale dobra, lećmy dalej. No, zobaczcie, on już mnie tu wykrył od razu.
get out of the way.
Dobra, spokojnie.
Watch it.
Dostał? A tam jest jeszcze jeden, kurde. No gdzie mi uciekasz? Aj, cholera. Dobra, zginął. Dobra. Niestety w tej części celowanie najlepiej zrobione nie jest. Ale w następnych już jest fajnie. Okej, teraz pytanie za sto punktów. Czy ja mam iść do góry? O, to jest dobre pytanie, czekajcie. Wejdę sobie po tej drabinie na szybkości.
Nie wiem, no teoretycznie jakby mamy tu jakieś chyba przejście dalej. Dobra. Tu granat odłamkowy, ale granatów mam max, okej. No i zaś mnie wykrył ktoś. Aha, tam jest koleś. Dobra. Dostał. Pięknie. Tu jest jeszcze jeden. Pięknie. Dobra. Ładnie padli. No ja mówię, no szkoda, że ta misja nie jest taka pod skradanie, no tylko to jest takie zrobione, że a dobra, nie mamy pomysłu na koniec misji, to powyżynaj ruskich. <laughs> To jest mniej więcej takie coś. Nie trochę szkoda, ale cóż. Nie ma gry idealnej, prawda? Dobra. Mówię, aż tu się w tańcu nie będę jakoś specjalnie pieścić. Po prostu będziemy sobie biegać tak, no bo wiecie, skoro i tak mnie oskry- w oskryptowany sposób wykrywają, no to nie ma sensu jakby tutaj pieścić się z tym skradaniem. Okej, oni mnie akurat nie widzą. Nie wiem, może to się da ugrać?
Do you have a cigarette?
I just gave you one.
I smoked it.
When?
O, tu można przejść.
Standing here half an hour. You haven't smoked anything.
Fine, forget about it.
Are you hoarding smokes?
I said forget about it.
O nie! Dobra, skoro oni mnie nie widzieli, to można spróbować to ugrać po cichu. Bo wiecie, inaczej jest, kiedy mnie wykrywają w oskryptowany sposób, a kiedy mimo wszystko da się jakoś przejść. Na przykład tak. Tam jest mina, ja pierdzielę. To nieźle. A gdzie mam... Oj, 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 niedobrze.
I think I see something.
Nic nie widziałeś. Cio. F pięć. Rozbrójmy tą minę. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, i spadajmy stąd. Mamy jeszcze amunicję. Kurczę, strasznie długa jest ta misja, powiem wam. Halo, sam weź tą amunicję, dobra. Nie wiem, raz w tej grze misja trwa dziesięć minut, raz godzinę. Śmiesznie. Dobra, spadajmy. Okej, ktoś tu jeszcze na nas czyha?
I think I see something.
No tak, na pewno widzisz mnie zza pięciu ścian, gościu. To było durne akurat. Dobra, ładnie.
I've got a corpse here. Here.
Dwa I Q koleś. <laughs> Czemu on tu szedł w ogóle? No zobaczcie, wy... Kurde. Ja powiem wam, że ja chyba aż za bardzo się pieszczę, wiecie? Z tym strzelaniem. Ja powinienem tu granatami rzucać i w ogóle. A tego totalnie nie robię.
Chyba Wilkes oberwał, co? Trochę drętwo, ale oberwał. I ta muza fajna. Muszę przyznać, że pierwsza część Splinter Cella ma bardzo fajny soundtrack. O nie! Zabili Wilkesa! Oż wy dziady! Nie, tak to nie będziemy się bawić. Chodź tu, gnoju mały. Umieraj, dziadu. Co to miało, kurde, być? Ja pierdzielę. I zabili Wilkesa, no. Ja pierdzielę, sam. No nie mogę z tym człowiekiem po prostu. Dobra, przejdźmy tędy może. Ty jesteś jakiś nienormalny człowiek. Ty do Choroszczy niedługo pojedziesz. Czekajcie, wezmę sobie apteczkę. Skoro mam. Dobra, nie będę zapisywać, bo w sumie nie wiem, czy ja nie spartoliłem misji przypadkiem. Ale chyba raczej nie, to była skryptowana akcja. Dobra. Osprey, czekaj na mnie! Biegnę, dobra. Zapisałbym, ale... A i niestety teraz nie zapiszę i pewnie wykrzaczy mi grę. Albo i nie wykrzaczy? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Dobra. No szkoda, że zginął nasz ziomeczek Wilkes, Wilkes, nie wiem jak się czyta jego nazwisko dokładnie. Centrala Kalinatek Langley, Virginia, U S A, pierwszego listopada dwa tysiące czwartego, druga jedenaście. Klucz szyfrujący uzyskany od Iwana pozwolił Grim, e, Grimsdottir zidentyfikować strumień danych biegnący do elektrowni atomowej na Półwyspie Kolskim w północnej Rosji. W działaniach amerykańskiego wywiadu może to być pierwszy wyraźny ślad, który prowadzi do kombajna Nikolacego. I to, moi drodzy, pozwólcie, że przerwę nagranie i zaraz je wznowię z powrotem, no bo wiadomo, jak nagrywam podczas wczytywania, to mi crashuje gra.
Uh, I'm killed. They shot me. Uh, I don't want to die.
You'll be all right.
What's it supposed to feel like? You've been shot more than anybody I know. I don't... I- I'm gonna be okay.
Wilkes.
I'm gonna... I'll live.
You're dying, Wilkes.
Are you all right?
Is that a joke?
I'm sorry.
Turning.
You're headed for Myanmar. The mission's not over.
What about Wilkes?
We're scrambling for a replacement. We might have a runner in Japan we could borrow, a woman named Cohen.
What's in Myanmar?
Nikoladze. We used the Kalinatek data to pinpoint him at the Chinese embassy in Rangoon.
Chinese support for the Georgians?
The political situation isn't good. If they are backing Nikoladze, you better find rock-solid proof. I don't want to go into World War Three without a good reason. You've got some time before you reach Rangoon. Do you want me to patch a secure phone line so you can talk to Sarah?
No.
No, trochę przykro, trzeba przyznać.
Disaster was narrowly averted at the Pickett Gap Water Treatment Plant in Tennessee. Plant management attribute the malfunction to a remote viral attack, possibly the latest act of terror in the Georgian information crisis. Still have no leads in the search for Kombayn Nikoladze. NATO and charity groups working in Azerbaijan continue to uncover the corpses left from what was only the beginning of the Georgian president's campaign of high-tech terror. If not for the swift intervention of plant employees, hundreds or even thousands could have become life-threateningly ill from contaminated water.
They say we're safe and all right, but then they tell us to boil our water.
Seeing the disaster averted at Pickett Gap, a possible turning point in the Georgian information crisis, marking the first time American authorities were able to recognize and overcome one of Nikoladze's acts of terror. Described early diplomatic negotiations with China, a mixture of silence and antagonism. The Chinese claimed that the U S are using suspicions of Georgian support as an unfounded excuse to inspect Chinese weapon stores, and have so far refused cooperation. If possible, lending an even greater urgency to the search for Kombayn Nikoladze.
Nie, no to brzmi wszystko tak trochę współcześnie, powiem wam szczerze, że aż nie wiem, czy nie zrobiłem źle, że zacząłem tą grę nagrywać. Ale dobra, ambasada chińska w Birmie, Rangun, Birma, jedenastego listopada dwa tysiące czwartego, dwudziesta trzynaście. Zbadaj związki gruzińsko-chińskie. Dzięki informacjom zdobytym z centrali Kalinatek trzeci eszelon wyśledził sesję podłączeń teleinformatycznych Nikoladze'ego z ambasadą chińską w Birmie. Zanim zostaną podjęte jakiekolwiek szersze działania, trzeba znaleźć dowody na związki między Nikoladze a Chińską Republiką Ludową.
Your contact is in place. Our man in Burma, or Myanmar.
Whatever. Where do I find him?
A rooftop a few blocks from the embassy. Says he's under a large red sign. To respond to the phrase, a bright cold day in April. We've updated your OPSAT. To be clear, if you kill anybody, this mission's over. If you slip up on this one,
I'll find a fallout shelter and learn some prayers.
I'm glad you understand. Be good.
Okej, możemy tu jeszcze chyba porozmawiać.
Okay, pal. We're here. This is as close as we can safely get in a vehicle. I can't overemphasize how sensitive this mission is. We can't have a single casualty.
Shouldn't be a problem.
Lambert will give you a position for our contact as you get closer. He's had to stay mobile to avoid detection.
I'll find you when the job's done.
Good luck. And my condolences for Lieutenant Wilkes. I understand he was a good man.
I'll find you when the job's done.
No i dobra, moi drodzy, to co? Co my tu mamy za informacje właściwie? Cele. Spotkaj się z łącznikiem agencji, zgromadź informacje z ambasady za pomocą mikrofonu laserowego. Jeżeli ktokolwiek zginie w ambasadzie, misja zakończy się porażką. To jest ważne, nie możemy nikogo w tej misji zabić. Jakieś uwagi, łącznik C I A czeka pod dużym czerwonym znakiem. No dobrze, moi drodzy, to ja sobie to już zapiszę po tych wszystkich rozmowach. I myślę, że tutaj już sobie ten odcinek będziemy kończyć, także mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i widzimy się jutro w kolejnym odcinku ze Splinter Cella. Na razie.